Hejka, z tej strony Radiusz. Słuchajcie, szybkie podsumowanie KLOCKONu. Kilka dni od imprezy upłynęło, więc jak nie teraz, to już nigdy. Pierwsza rzecz. Udało mi się na KLOCKONie dokończyć napis z logo. Od tej pory będzie jeździł ze mną na wszystkie imprezy, na których się będę wystawiał z figurkami. Co dostałem? Dostałem gazetkę z puszką Dartha Maula od Brick Mario z Brick It Back T V. Dostałem zdjęcie od Wilcze Klocki z autografem. Dostałem, no oczywiście, plakietkę wystawcy, no ale to jest jakby oczywista oczywistość. Co dalej? W M D Custom Design nabyłem klockową pelerynkę. W Bricksy kropka p l dostałem zestaw klocek Benzin dwa tysiące pięć, tile i taka płytka pod figurkę. Myślę, że razem z tą pelerynką niedługo będzie robiła robotę u mnie w gablotce. Naklejka od Black Bricks, naklejka od Mateo trzydzieści trzy i grupy A V Squad, do której należy. Dwie naklejki od Stawiam Klocki, kultowe hasła ze Star Warsów. Stawiam Klocki też miał takie breloczki z Vaderem. W kopalni klocków, oprócz klocków do dokończenia tego żółtego napisu, nabyłem też taką figurkę chromowanego Chewbakki. To jest, to jest już trzeci monochromatyczny Chewbacca w mojej kolekcji. Mam czerwony prototyp, czarny prototyp. To będzie trzecia. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz. Ten klockonowy zestaw od Kady, Formuła Kada. Podpisy wszystkich, których udało mi się znaleźć na Klockonie. Nie będę tutaj wyczytywał wszystkich. Natomiast no, wszyscy, którzy przewinęli mi się w jakiś tam sposób, podpisali mi się na tym zestawie. No i słuchajcie, a, najważniejsza informacja. Figurki, które przewiozłem na aukcje charytatywne, dosyć dobrze się sprzedały, zresztą sami zobaczcie.
czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy, czterysta pięćdziesiąt po raz drugi i czterysta pięćdziesiąt po raz pięćset. Mamy osobnika pięćset złotych, wiedziałem, że trzeba ich nagrać. pięćset złotych po raz pierwszy za tego Stormtroopera, pięćset złotych po raz drugi i pięćset złotych po raz trzeci. Słuchamy.
To była końcówka licytacji czwartej, ostatniej z tych figurek, tylko tyle mi się udało nagrać. Never mind. Natomiast słuchajcie, my widzimy się już za rok na kolejnym Klockonie. Hejka!